Okej, witam was. Uff, dawno mnie nie było w sumie. Ale... Hmm. Co może być powodem? Po prostu bardzo mało wolnego czasu, że tak ujmę. Po prostu nie mam żadnych możliwości nagrywania. Teraz sobie to jakby miałem po cichu z gierki The Outer Worlds. I muszę wam powiedzieć, że ta gierka jest dość fajna według mnie. Po prostu ciekawe są podejścia do tej gry. Widać, że Obsidian się trochę postarał. W sumie może nawet nie będę wam pokazywał jakichś questów czy coś, tylko sobie będę chodził z moją ekipą. W dość śmiesznych strojach. Dobra, jaki ja mam tu sprzęt? A, widzę, że gra doczytuje nawet i to. No zobaczmy, szczerba, karabin snajperski. Dobra. Weźmy sobie karabin. Ponieważ czemu nie? Pozwiedzajmy sobie tu trochę. Może trafimy na jakieś skarby. Co wątpię. No, ale nikogo nie widzę. I tak, co mogę powiedzieć? W sumie to... Hmm. Najwyżej jak będę miał jakiś czas e, wolny, że tak ujmę, jakiś urlop czy coś, to ponagrywam. Właśnie tak myślę nad czym. Hmm. Będę musiał zobaczyć, jak wygląda nagrywanie e, Gears pięć. Znaczy po prostu może Gears of War pięć, powiem tak o, po prostu. E, dlaczego? Um, ponieważ Gears, Gears of War pięć mi się strasznie spodobał. Dla mnie to jest wręcz gra roku. Świetnie się przy nim bawiłem, tylko niestety e, gra w wersji komputerowej korzysta z oprogramowania Easy Anti-Cheat. O kurde, wrogowie. O, tu taki fajny motyw. Może wam się trochę dziwić, co to za wy... co to ma być, ale to jest oznaka, że jesteśmy pod... Znaczy, schylamy się w dość wysokiej trawie, przez to wróg może nas ciężko zauważyć. Teraz ja nie wiem, co to za wrogowie. Prześladowca, Raptidon. Raptidon plujący jeszcze tu jest gdzieś. Gdzie on? A, tu sobie śpi. Dobra, to może teraz spowolnienie. I w heada. Jeszcze raz, dobra. Przestrzelenie z karabinka. Do nich. Okej. Uuu, jakieś gazy. Albo to trójki.
Jezu, Pawatki, uspokój się. Jej, wrogowie zabici. Ale tak wracając, um, Gears pięć korzysta z oprogramowania anti-cheat. O, klucz do magazynu w aptece. Hmm, ciekawe. Czy ja przez przypadek nie otworzyłem apteki sobie, ha ha ha, przedtem. I tak, yy, wracając. Ciągle, Boże, za bardzo się skupiam na nagraniu niż na mowie. Nic nowego, jak człowiek robi bardzo długą przerwę, bo raz, że nie ma czasu, a dwa, nie ma za bardzo pomysłów. Na pewno tak. Yy, właśnie mam zagwozdkę, co zrobić. Czy robić Gears pięć? Tylko bym musiał zobaczyć, jak to będzie wyglądać po nagrywaniu. Bo jak wspominałem, gra korzysta z oprogramowania Easy Anti-Cheat. Jak nagrywałem ten cały filmik, co wypuszczałem, najwyżej gdzieś tutaj stawię, nie wiem, krótką scenkę, yy, gdzie robiłem tą całą pseudo-parodię z muzyką, to powiem tak, że mm, dźwięk miał opóźnienie i nie wiem, czy to już zostało złagodzone czy coś, bo niestety gra ma ten, przez ten durny program anti-cheat y, są problemy z nagrywaniem, mianowicie jakieś opóźnienia dźwięku, albo się gra wysypuje, albo się zawiesza, bądź całkowicie zawiesza cały komputer. I przez to są właśnie niewielkie niedogodności, żeby nagrywać. No oczywiście jakby ktoś miał, nie wiem, na Xbox One czy coś, to pewnie bez problemu by mógł sobie ponagrywać. A ja niestety mam wersję P C, bo nie mam konsoli. A ostatnimi czasy mam, znaczy hm, w planach mam e, zrobić upgrade kompa, ponieważ cóż, ha, wstyd się przyznać, ale chyba za, ale sobie zakupiłem e, Call of Duty, te nowe, żeby się trochę pośmiać. I niestety Call of Duty jest takie wspaniałe, że wymusza, żeby... Znaczy nie wymusza, po prostu twórcy zrobili tak, że gra tylko odpala na procesorach, które mają sześć rdzeni. A mój procesor ma tylko cztery. Także więc no trochę mała bolączka. To muszę się dozbroić inaczej przy tych typach, bo ja tam widzę robota. O, zobacz jaki mój kozak. Masa kasy oczywiście. Yy, granie oczywiście na poziomie normalnym, jakby ktoś był ciekawy. Znaczy to jest w sumie ciekawe, że w tej grze poziom normalny to nawet jest jakby zalecany dla graczy, którzy grają pierwszy raz tą grę. A to mi nie przeszkadza. I w sumie to... O, do czytywania, haha. W sumie moja postać to wam mogę pokazać.
Um, jest dobrym znawcą e, broni palnej. Oczywiście rozwiązuje konflikty nawet rozmowami może. Dobry haker, e, włamywacz. No i taki średni medyk. Chociaż miał być technikiem do jakichś spraw medycznych, ale nie wyszło w tej grze. Dobra, najprościej chyba będzie skosić tylko tego drania. Tylko... Hmm. Muszę znaleźć taką pozycję, żeby mnie jakoś miałem nie usłyszeli, nie zauważyli. A, tak będzie dobre. Może sobie zwolnimy czas. A oczywiście gościu to przetrwał. Dobra, puszczajmy swojego karabinka, który ma tłumik. Dobra, wyciągnijmy broń plazmową. No bo tu tego nie lubią. Plazmy. I też chyba broni a, elektrycznej, jak to wiadomo z robotami. Okej. Zbierajmy sobie rzeczy na sprzedaż albo na rozmontowanie. U, amunicja jaka. Powinienem przestać ją zbierać. Tą amunicję z tego względu, że... O, kubka popiołu została z niego. E, powinienem przestać zbierać tą lekką amunicję, ponieważ prawie żadnej broni nie korzysta. Znaczy, ten zestaw, co ja posiadam. Jakiś rewolwer, karabin, to korzystają z amunicji ciężkiej. Mam tutaj w sumie dwójkę, jako, znaczy obrzyna. To za, co prawda to jest szczelba zwykła i zobaczcie, mam do niej amunicji. A prawie nic nie korzystam. Bym musiał polepszyć chyba tą szczelbę, żeby zadawać większe obrażenia trochę. A oczywiście wiadomo, znana zasada w tej grze, bliski kontakt jest najlepszy. Czemu mi to głupieje myszka? Ho, to było piękne. Strasznie że to ona ma. Ale to się czuję tereny. Ej, cały Unreal Engine. Dobra. Um, aha, tu nie mogę wejść. Dobrze wiedzieć. O, ktoś główkę stracił. Ups. <laughs> Dobra, czy ja wszystko tu pozbierałem? Nie. Jakaś notatka. Dobra.
I tak, o, oczywiście też, um, znaczy ja muszę sobie spełnić moją misję, mianowicie nagrać e, Yakuzę Kiwami i Kiwami dwa, które wyszły na P C. Ale to już ja chyba będę miał upgrade kompa, no i oczywiście jakiś urlop, żeby mógł to sobie zrobić. Ponieważ inaczej nie ma możliwości za bardzo. Albo po prostu w końcu zrobić jakąś przeprowadzkę. <laughs> Wtedy to na pewno znajdzie trochę czasu na nagrywanie. Okej, kolejny strażnik.
Doing this!
O. A, i tłumik działa. Okej. Bo chyba jego towarzysz gdzieś tutaj jest, tak? No, no jest, nie usłyszał niczego. No i dobrze. Chuligan. Co ciekawe w tej grze jest to, że jak oni zobaczą ciało swojego towarzysza, to oni podchodzą. Znaczy, hmm, nie mam co porównywać tej gry co do... O, widzicie? Jego dowódca zobaczył, że nie żyje. I teraz przeciwnik idzie zbadać sprawę. Come out and play. Dobry tekst. To jest w sumie fajna rzecz. No i oczywiście... Hmm. Znaczy Obsidiana nie... Znaczy, hahaha. Co do wydawania gier Obsidian, to ja nie mam co porównywać e, The Outer Worlds z The New Vegas. Ponieważ New Vegas to były wiadomo Fallouty. No i mechanika e, skradania w Falloutach zawsze była bardzo kiepska. Nawet chyba nie działająca za dobrze. Albo w ogóle. Tutaj skradanie działa bardzo dobrze. Jak widzicie. Obym je mógł dopiero zauważyć, jakby wszedł chyba w tą trawę, albo jeszcze bliżej. A tak to mamy spokój. Dobra. To chyba mnie zauważył. Dobra, jego kumpel dołącza do walki. Jeszcze raz jakiś dziwny broni do mnie. To jeszcze w beczkę.
That's the last of them!
Właśnie nie mam złomu. No jak widzicie, mam spore ten bonusy. Bo w tej grze też są możliwe, znaczy mamy atuty, gdzie możemy rozdawać naszą postać. No właśnie sobie dałem atuty do wagi, no i to, że jak mamy towarzyszy, możemy nosić więcej śmieci. Bardzo przydatne. Także więc no, jak... Gierka ładnie się prezentuje jak na mój komputer, ale są małe niedociągnięcia, mianowicie to jest Unreal Engine.
I hope this fancy soap we got is extra strength. I'm feeling a mite right.
Tak, możemy oczywiście gadać z naszymi towarzyszami. Pomówimy o tym ten później. I tak, każdy towarzysz nam daje jakieś bonusy, jeśli chodzi o tą grę.
Akurat Parvati to ona jest... Znaczy jakby pierwszej lokacji to możemy odwiedzić. I ona nam daje bonus do inżynierii, bo ona jest mechanikiem. Także więc no. Właśnie ruiny na nadbrzeżu Tarasie. Hmm. O kurde, wrogowie tam są. Kanit Alfa jakiś.
Nice and easy.
Mhm. Akurat nie patrzę w moją stronę, to sobie odejdziemy na chwilę. No w sumie tej grze powinien używać szczerb trochę. Bo za bardzo mam dużo amunicji, albo znaleźć broń, która zużywa amunicję lekką, a za bardzo takiej nie mam. Hm. Tylko tą nieszczęsną szczerbę. No. Także więc ja mam, tak myślę sobie nad grą, znaczy Boże, nad upgrade'em kompa, bo przydałby się.
Take your best shot, asshole.
Żebym mógł na swoim komputerze pograć w Call of Duty, bo tak to muszę korzystać z kompa brata. Bo ten ma sześciordzeniowy.
That's the last of
Więc kichotów trochę, ale daje radę, tak? Bo ma sześć rdzeni. Co do tego Call of Duty, co grałem, to taka sobie gierka. Dźwięki broni są fajne. Ciekawe pomysły, co do na przykład, że załóżmy podchodzimy do ściany, tak, i możemy się na przykład przylepić jakby do niej i tak po prostu kątem patrzeć do przeciwników, żeby skąd, wiecie, tak z małego kącika strzelać. Że na przykład postać kładzie jakoś tam bokiem broni i na przykład możemy sobie tutaj tak za bardzo nie wychylając się strzelać do wrogów. No, ciekawy motyw. motyw. Przeładowanie w trakcie, jak mamy przycelowanie włączone, możemy sobie przeładowywać. Nasza postać po prostu przeładowywuje i nadal ma przeciwnika na muszce czy coś. <laughs> Takie fajne rzeczy. I tak, The Outer Worlds. Mi się strasznie ta gierka podoba. Może dlatego, że już mam postać tak zrobioną, że ona się nie da szybko załatwić. Raz trafiłem na jakąś wysepkę. Dobra. O, to były piękne strzały ze strzelby.
Everyone all right?
Okej, przeładowanko. O, coś tam jest. Rapitoid jakiś. A, to efekty trawy mi przeszkadzają za bardzo. Ale no...
They're in my sights.
No, trzeba w ruch.
<laughs> To było piękne. Się rozwali na kawałeczki. E. Co do tej gry, to jedynie czego tutaj nie ma, to takich zwykłych granatów do rzucania. Mamy tylko granatnik. I ten granatnik zjada dużo amunicji. Tam chyba... Miałem jeden rodzaj granatnika, który zjadał chyba osiem naboi. Jakoś tak mnie to nie zaciekawiło, te posiadanie granatników. Oczywiście mamy ich chaty tu nas leczy. Jezu, ale kobieta wrzeszczy mi tam. Dobra. Jezu, kolos jakiś tam. Dobrze, że mam tą lunetę. Przydatna. Przodujmy. Co do tej gry to tak... Hmm. Taka sci-fi, ale dość takie ciekawe sci-fi, muszę przyznać. Niektóre rozmowy są fajne. No i też <clears throat> jest dużo kwestii dialogowych, których możemy naciągnąć na naszą stronę, tak? Używać perswazji, zastraszenia i tam chyba różnych jakichś tam naszych innych atutów, na przykład percepcji czy coś takiego w trakcie rozmów. Dużo jest takich kwestii dialogowych, to mi się strasznie podoba. No, po prostu Bethesda powinna brać przykład z Obsidianu, jak zrobić R P G a, gdzie wszystko działa tak jak powinno. Ani razu nie miałem błędu, że mi się gra wywaliła do pulpitu albo zawiesiła, więc to wow. Poza tym gra działa na Unreal Engine, pewnie na czwórce, na tym nowym. I w sumie gierka ładnie wygląda, muszę przyznać. O, taka fajna noc. Huh. Nie no. Nie... Wygląd niektórych lokacji jest bardzo fajny, muszę przyznać. No. Także więc, tak jak chyba wspominałem, myślę właśnie, czy... Znaczy, będę musiał sprawdzić, jak wygląda nagrywanie Gears pięć za pomocą mojego programu Action. Jak będzie dobrze, nie będzie opóźnienia dźwiękowego, to będzie fajnie. A jeśli nadal będą problemy, no to nie będę mógł nagrywać Gears pięć, ale za to będę mógł wziąć chwycić za Kiwami, tak? Tylko w Kiwami może no, pokażę jeden albo dwa questy poboczne, a potem lecimy tylko z fabułą. Bo niestety w Yakuzie zero planowałem zrobić te misje poboczne, ale czas. Zabrakło mi czasu, urlopu na takie rzeczy. Także więc no niestety.
Dobra, może wam pokażę miasto tutaj. Oczywiście możemy broń chować, ale... Aha, znaczy... Na moim sprzęcie są problemy z kwestiami, mianowicie...
Whew.
Musi doczytać je.
Smells like those old Sundays when we'd unload Saltuna shipments at the cannery.
Am I the only one getting hungry?
No, po prostu małe u mnie są problemy co do doczytywań, ale to pewnie z powodu trochę sprzętu mojego. Gra działa u mnie na wysokich, chociaż mogło niby na ultra, ale zmniejszyłem. Miałem dość często takie przywieszki. Także więc no, będę musiał pomyśleć. The Outer Worlds nie będę nagrywał, to więc spokojnie. Ponieważ to jest R P G i to wiadomo dużo czasu zajmie, także więc no niestety. Okej, dobra. Jesteśmy w mieście, musi to wszystko doczytać. Więc może przycinać. A tak mam tu questa pobocznego. No. Ale doczytuję. Hm. Chociaż może niepotrzebnie przyszedłem do miasta teraz. Bo mam tutaj, znaczy mam jednego questa na zewnątrz. Najwyżej go zbadamy. O, tu jest warsztat. Użyjemy sobie warsztatu, żeby ulepszyć najwyżej strzelbę. Tak. Yy, instaluję modyfikację. Lufa. Hmm, znaczy tłumik. Nie, lufa. Chociaż nie. A magazynki? Powiększony magazynek, tak? A, weźmy ten. Tak. Yy, weźmy sobie to. Jak to teraz fajnie wygląda ta lufa. Z takimi ostrzami. Jak wiertarka prawie. Tak tylko, żeby się to zaczęło kręcić i tak wiecie, wbijać wroga i strzał. <laughs> Żartem mówiąc. Dobra, a może to pistolecie bym ulepszył też. Lufa magazynek, co? Mogę coś zainstalować mu tu? Wow. <laughs> Ale fajnie są zmiany w, w broni, jak widzicie. No, ale ubaw. Albo tłumik. <laughs> No, w niektórych miejscach fajnie to wygląda. Znaczy w niektórych broniach to ciekawie wygląda, tak?
Może tego zamienię w plazmę. Hmm. Czemu nie? Może... No bo dobra. Będę miał broń plazmową. Ale co by jeszcze? Tu mogę coś zainstalować ciekawego? Powiększony magazynek albo obrażenia te różne. A, powiększony magazynek. No, no i dobra. Mamy teraz rewolwer, który strzela plazmą. Karabin snajperski z powiększonym magazynkiem. No i dobrze jesteśmy przygotowani jakby. Chyba.
Wrap musk and canid eyes right here.
Dobra. Ktoś tu mówił coś. Może uda mi się coś załatwić. Nie ma tu jakiejś strzelnicy. A, tak to działa, okej. Bo tak, e, jeśli chodzi tutaj o bronie energetyczne w tej grze, zwiniemy sprzęt. Mm. Jeśli chodzi tutaj o sprzęt ten energetyczny, to przeważnie on musi się naładować jakby. Także no. Znaczy możemy tak, albo klikamy klawisz, żeby strzelał, albo przytrzymujemy, żeby naładować. Ja tutaj widzę, że teraz broń nasza będzie strzelać normalnie. Po prostu nie trzeba się bawić tym przytrzymaniem klawisza, po prostu sobie klikamy. No fajne. Oczywiście nasz sprzęt się psuje, także musimy o niego dbać. Zobaczmy. No, dużo części poszło ogółem, ale możemy to łatwo nadrobić. Po prostu możemy chwycić na przykład za kilofa i go zmontować. O, dwadzieścia procent szans na uzyskanie zwykłej modyfikacji. Uchwyt błyskawica, o proszę. Także więc jak widzicie, mamy jakieś szanse uzyskania części, ale to chyba dzięki naszej tam chyba towarzyszce. Zobaczmy w sumie, co one mają za sprzęt. Aha, ona ma specjalny pistolecik i jakąś broń białą, którą jej dałem. Ta niezbyt ma ciekawą broń. No w sumie ta nie zbyt dużo zadaje obrażeń, a ta zadaje dużo. Hmm. Dawać jej zwykły pistolet? W sumie obrażenia energetyczne by się przydały. O. Dobra, najwyżej to zostawię. Także no. Poza tym ona ma bardzo zmodyfikowany pistolet, bo widzę, że ona ma celownik optyczny. Wow.
Ta zaś ma bez ulepszeń. Ta jedna ma najwyżej rzecz. Okej. No, musimy tutaj naszych towarzyszy trochę dbać. Uuu, miotacz ognia. Sobie weźmiemy. Najwyżej przerobię na złom albo sprzedam go. No. Także więc, no cóż. Będę się dalej zastanawiał, co nagrywać dla was. Czy Kiwami, czy Gearsa pięć. Co prawda przy Gearsach to będę musiał hmm, po ulepszeniu kompa będę musiał po prostu, wiadomo, zainstalować no, od nowa system i potem ściągać Gearsy. Co prawda na mój internet to nie przeszkadza. Przy okazji może się trochę miejsca zwolni z jakiś pierdół, który trzymam na dysku. Co wątpię. <laughs> Ale tak to będzie ok. Chociaż jeszcze jedną gierkę będę musiał potem pobierać, ale dobra. To się zresztą jeszcze będę musiał te gierki, znaczy programy do montażu i nagrywania poinstalować. Bo z tego ani nie, nie rusz. Dobra. No i cóż. Najwyżej będę się tutaj z wami żegnał. Ja znowu zatonę w The Outer Worlds, żeby sobie pograć normalnie. I po prostu gierka jest fajna dla mnie, mi się podoba. Obsidian poszedł na wysoki poziom, że tak trochę ujmę. Po prostu pokazał, jak się robi R P G, a nie jak Bethesda. Wypuszcza niedokończony produkt, daje subskrypcję do tej gry, to znaczy do tej swojej gierki, tego Fuck Outa siedemdziesiąt sześć,
Miss Ellie, or, uh, Doctor I noticed your pistol's been making a funny noise.
że tak ujmę.
What are you talking about? I oil it every night.
Well, look here. Your slide's not recoiling fully. You might be due for a new spring. I could take a look, maybe fix it for you.
Uh, sure. I'm short on bits at the moment, but I'll pay you back.
Oh, no. I mean, it don't cost nothing. I got a spare spring in my pocket here, even.
Everything's got a price.
Tyle, nawet są rozmowy między towarzyszami i tak się, na przykład jak my rozmawiamy z jakimiś e, tutaj osobami, to mogą się wtrącić, coś tam powiedzą. E, czasami e, N P C to odpowie tej postaci, normalnie patrząc na nią. Załóżmy, że to jestem ja, tak, rozmawiam tutaj i towarzysz coś powie, to wtedy N P C się odwraca głową do niego, coś mu odpowie i wtedy znowu wraca do naszej rozmowy. No, takie fajne rzeczy.
Mm. No, strasznie mi się to podoba, te możliwości. Poza tym i tak ta gra pozwala nam grać jako... Znaczy możemy sobie tworzyć postać tak jak chcemy, tak? Robimy dobrego człowieka, albo skurczybyka, albo psychola, który morduje każdego. Na przykład załóżmy, pani jest ranna, tak? Uleczymy ją, da, ona da nam coś w zamian, a my wyciągamy potem broń i ją zastrzelimy. Po prostu <laughs> no, po prostu można wszystko robić. Oczywiście to też zależy, gdzie to robimy, tak? Bo na przykład jak w mieście, to potem chyba jest nagroda za naszą głowę i musimy po prostu uciec z tej planety, udać się gdzie indziej, przeczekać. Dobra, coś tu jest ciekawego, części broni, naszyjnik, jakiś złom. Dobra, ja tutaj będę się z wami żegnał i będziemy się widzieć może kiedyś, jak będę miał wolny czas i możliwości nagrywania. To może, mówię, albo Gears pięć, albo Kiwami będzie leciało. Także no, cóż. Będę się tutaj z wami żegnał, także więc trzymajcie się, na razie, cześć!